Halo, halo, widzimy się w kolejnym odcinku z Lola. Zagrałem sobie dzisiaj Maokajem na topie. Nie musiałem pierwszy coś piknąć, a w sumie Maokai dostał buffy, więc sobie zagramy nim. Że nie pamiętam, jakie tam buffy dostał niestety, ale wiem, że były. Taka trochę, no, postać już. Znaczy, era tanków na topie jest w takim, powiedzmy, miejscu, że no mogą być, ale nie są coś najlepsi, nie? Ale na solo kolejce top i tak się mało liczy. Niestety. W ogóle miałem bota, ale chłop chciał AD carry, bo jest OTP, to mu już dałem. Znaczy OTP, po prostu gra AD carry tylko. Tu mu oddałem, bo jestem zbyt kochany na tych rankedach, bo powiem. Na Westie sobie pograłem, bo tutaj muszę jeszcze te nagrody dobić. Wiecie, co były za te granie. Więc wiem, że na Unę tam podało coś wyżej w tym masterze się spinać, ale... Bo na Westie raczej nie będzie mi się chciało już grać, a został tydzień. I w ogóle były finały teraz w niedzielę, nie? No i wam powiem, że niedosyt niestety. Mi się nie ma co dziwić, ale niedosyt został. Jak chcę z potką zacząć, czy z shieldem? Czekajcie, ja wziąłem tę szybkość na potce? Nie, nie wziąłem, no to nie muszę chyba. To jest Maokai, a czy ten Malphite, ale to nie będzie full AP, dobra, to mogę sobie potkę wziąć. Czy będzie rzucał kopakami na linię, ale full AP to nie będzie raczej.
Until minions spawn.
No ciekawe, że tego Malphite'a wziął, mamy dużo AP strasznie. Nie wiem, mógłbym sezonki wziąć i stakować, ale nie ma sensu chyba. Gierkę mam podgłośnie trochę, bo ostatnio było za cicho. Niedosyt został po finale, bo 3-0 znowu, no ja pierdzielę, trzeci finał tego Lola jest tak hypowany, bo się wydaje, że ludzie wiecie, że drużyny są close i będzie close gierki będą, a jest 3-0 w pierdziel po prostu. Nie ma co tam już tego G2 gnoić, po prostu mieli słaby dzień moim zdaniem niestety. Na pewno nie było tak, że FPX grało, czy grali dobrze, ale no, w porównaniu do tego jak G2 grało tydzień wcześniej, to też powinni ten. To nie spodziewałem się, że tak im to pójdzie wszystko. Słabo. No nic, nie ma co płakać. I tak mieli świetny rok, nie? Ja już sobie obiecuję, że się nie będę tak hypować już na finały nigdy. Tam tych analityków czytacie, o kurde. No zaja pierwszy poziom. Weź mnie nie kołczakuj. W sumie jak to wygląda? No ma chyba trochę lepsze trade'y, ale ja mam lepszy sustain. Nie, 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 idź sobie. Minion umarł. Jest Lee Sin, nie? Ma będzie golemowa zabawa na topie. Jezu, chciałem jakiś ciekawy odcinek nagrać. No okej, ma trochę obrażeń, nie? Już idzie Lee Sin.
Strasznie dużo HP stracił. A ja poty nie odpaliłem.
You have slain an enemy.
Się wydaje, że worth.
An enemy has been slain.
Dobrze, że jednak umiem pomyśleć, bo większość graczy by nie sfleszowała w tego Lee Sina i byśmy go nie zabili najpewniej, bo bot flashował po prostu. Stiltowany jest chłop. Ja mam reda, nie? On go musiał gonić.
Ally has been slain.
Się pod wieżą zniszczy. Ja bym to spuszczał, że on teraz farmę jak najwięcej stracił.
Has been slain.
A się chłop stiltował. I tak jest worth. Ja mógłbym iść po tego killa, ale stwierdziłem, że chyba farmę będę chciał. W sumie się zdziwiłem, bo myślałem, że będzie tutaj uciekać. A w sumie jak słyszał przez ścianę. No trochę CS-u stracił, ale też trochę straciłem. Ale na pewno się to temu Malphite'owi nie opłacało. Co ja chcę zagrać? No złożę tego Sunfire. Chociaż tego powinienem złożyć. Abyssal Masko, zapomniałem w ogóle, tak dawno już nie grałem takich matchupów na topie. No Malphite też ma dużo... Oczywiście, że Malphite jest AP, ja wiem o tym, nie? Ale Sunfire jest fajny, bo wave clear mam wtedy dużo lepszy. Nie wiem w sumie, czy nie tepnąć powinienem. Bo ta linia będzie się slow pushować. Ale stiltowany ten Malphite jest, nie chyba. Mógłbym na mida tepnąć. Nie spojrzałem. Mam reda teraz, to powinienem się bić. Czy ja to FB zgarnąłem z Lee Sina? Wolałem to Fiddlowi oddać, ale dobra. On tam wizję, ale muszę patrzeć. Czy chłopy jakieś nie idą. Ja będę puszczać linię tym żarębami, nie? To jest problem. Też mana pool będę mieć słabszy przez to. Kurde, żałuję, mogę chyba iść po prostu w tego. Bo to się fajnie składa z tego katalista tego. Czy oni mogą wybombić, jak Lee Sin przyjdzie? Na siłę mogą. Nie mam flesza. Niech to już idzie pod tą wieżę. No, tylko ładnie dobijać, teraz będzie cacy. Tylko inne linie poumierały. Powinien olać topa też w ogóle, nie? W ogóle gram. Nie wiem, co ja musiał złożyć na tym ziomku, żeby tą linię zdominować jakoś, albo przynajmniej spróbować zdominować. Tribush zwardował.
No ta animacja jest tak głupia tego Maokajem, co on robi? Miniona mi zepsuło to. Ale może teraz podejść, ja mogę to hita losowego dostać. No w sumie też puszowanie nie ma sensu, bo go nie spaniszuję, nie? Za to. Jak ja myślę, że gram na Malphite'a, to bym piknął coś lepszego. Lucian jest na przykład fajny. I może Erkę zdodżować i może go na linii zniszczyć. Tylko żeby tego Yasuo nie sfidowali i się będę cieszyć, a widzę, że przegrywa trochę CS-ów. I może go teraz zabiją. Znowu na bota mogłem tepnąć, nie popatrzyłem. Tylko on nie ma szóstki, to nie mam jak przerwać tego jeszcze.
An enemy has been slain.
Teraz go mogę zdajwować z Erką.
Kill.
Nad teraz myślę, że mogę go zdajwować. Dajwujemy go? On nie ma flesza jeszcze. Shield mu wpadł. A ja poty nie mam. Kurde, jak miał flesza, to się lepiej z tym czuł. A nie wiem, kiedy on będzie mieć szóstkę. Dużo expa stracił, ale może już zaraz mieć znowu ją. Co jest nie tak z tą animacją tej pasywy mojej?
Has been slain.
Przeżyje, nie?
You have slain an enemy.
Jeden tower hit zjukowałem, bo ten W to jest oczywiście ucieczka. Mam mieć jeszcze jednego play, to za mnie shutdown, nie powinienem tak robić, ale Lee Sin był na dole, za chwilę może być na górze dopiero. Dobra, ten plecik się już zrobił, uciekamy. A Malphite jest w dupsku, jeśli chodzi o te expa i tego, i poziomy. Expa i golda. Dużo stracił. Nastiltował się, bo ten Lee Sin mu zgankował, no ale no... Maokaja też ciężko zabić. Fuck, no cego Cinderhulka mam w 8 minucie. No to jest dużo, dostałem ile? 6, 8 czy tych obrażeń? A już to zmienili, bo jakieś to się z levelami przeskalowało. Kiedy oni to zmienili? Dawno temu chyba, nie? A nie, jest plus champion level. Czemu tego tutaj nie pokazuje? A, bo jest na biało, dobra. No tak, no bo jak grasz w League Legend, to masz się dowiedzieć, że na biało się, to znaczy, że się skaluje z levelami. Dobra, to muszę się przypnąć i patrzeć na poziomy na bocie. Nie było na razie sensu tepować, właśnie tak by się stało. Jakby Ezreal E do przodu rzucił, to od razu ją tepował. Czy on tutaj będzie tak siedzieć? No to z szóstkę najbardziej nie mogę stepować.
Dobra, no, flesza mu spaliliśmy. Malphite. Czemu to dalej frizuje? <laughs> Chłop jest straszny. Nie frizuj już tego. Znaczy wiecie, Galio by nigdy nie słyszała, gdybym nie tepnął. No i by to wjechaliby w to. Bo wyrzuciłby tamta i by Yasuo podbił. A tak wiecie, zrezygnowali z tego. Tak to teraz na mida nie mam TPK. Ty, ugrał to jakoś. No już też zapomniałem, przecież nie daje tych obrażeń opadających od razu. Gdzie taka styłka była ta zmiana? To było takie mocne, już nie pamiętam nawet. Bo tylko Maokai ruszyli, nie? W ogóle ten rework cały go tak trochę, może nie zabił, ale zmienił bardzo. Conditioning mi siadł, no. Sobie wziąłem tą runę, bo jak zobaczyłem, że golemami grał, no to sobie wziąłem greedy runę, nie? Która mi tam daje dodatkowe armor i resisty tam za level. W drugiej cooldown spada. Właśnie, ten Sunfire jest taki se, bo nie mogę teraz plate'ów przez to zbierać. Pewnie można było wyłączyć na toglu. Tak większość umiejętności.
Shut down.
Puszuję na tym bocie trochę, ich punishuję ten Lee Sin. A Fiddle jest fajny, jeśli chodzi o anty-push na kontrganki.
An enemy has been slain.
Właśnie, to się stało.
Enemy has been slain.
Bo teraz będę robić tego. Zapomniałem o tym, czy ja powiedziałem Abyssal Mask? Jak to się nazywało? To nie jest Abyssal Mask, to jest, zaraz wam powiem to. Nie, Abyssal Mask, dobrze powiedziałem. Bij go. Umieraj. Walka golemów na topie. Ja powinien wygrać, mam Sunfire'a. Ma trochę resistów, ale no właśnie, się leczę sporo. Abyssal Maska zużyłem, bo zwiększa obrażenia i Fiddlowi, i temu, i Wiktorowi. Maokai jest zawsze na mordzie, jak stoi komuś. To przepatrzeć, czy on nie będzie chciał tepować gdzieś. Nie zdążę ta sadzonka się rozbić nawet. No, muszę go na topa stepować. Inaczej straci dwa plejty kolejne. No, czyli bez tepeczka. Ale co prawda mogę umrzeć, nie? Bo ja go chyba nie mogę namierzyć, jak on we mnie zerkuje. W sumie nie wiem. Jak Malphite we mnie erkuje, to go mogę z W namierzyć i to wytajmować? Tak? Chyba nie mogę, niestety. Ale głowy sobie uciąć nie dam. Wyczułam, że Lee Sin teraz będzie w górnej dżungli, bo go długo nie było. No, na midzie jest.
W końcu zaczął to puszować. No, a pewnie ma TPK, to mi tam nie pomoże. Co mi chłopak sprzedał chłop?
Killing spree.
Co mi się zmusi, żebym został na tej linii? No to był w bazie, nie? To jest silniejszy trochę.
Killing spree.
On też idzie wziąć tego Abyssal Maska, widzę. Po co on w to idzie? Ezrealowi trochę zwiększa obrażenia i Galio. I to wszystko. No jest okej, bo widzę, że Yasuo się nie feeduje, więc nie będzie jakiegoś snowballu mieć chorego. A mamy lepsze skalowanie na pewno. I Xayah ma przewagę. Dobrze, że olał tego topa już. Większość junglerów idzie tam, gdzie coś działa, nie? A ten przynajmniej widzi, że ja gram golemem i już takiego super wpływu nie mam na gierkę.
Turret plating will soon fall.
Uważaj tutaj na tym idzie. Na 100% Malphite tam idzie. Chcę zrobić wombo combo. Przyjemnie się gram, powiem. Od czasu do czasu zagranie golemem jest naprawdę przyjemne. No, zaś pinkę kupił. Jeden plate mi ominął teraz chyba. Nie wiem, czy on się teraz rozbił. Merce se kupił. Znaczy, no dobrze, że ten stakuje resisty, nie? Ale mi się tepek przydał.
Your team has destroyed a turret.
O, ja tego Infernala lisikę zrobił. Daj mu podejść, nie? No właśnie. Chcemy go zamknąć, czy nie? Źle tę merkę rzuciłem. Nie ma naszej całej drużyny tutaj. Ale ten, tam wszedł temu. Yasuo, Yasuo, zabicie.
You has been slain.
Kurde, dziki ten teamfight, powinien teraz lepiej przyjść, jakby tu Xayah była. Polecę za to on zawsze, kolego.
Nie, no już zrowalili turret na bocie. Czyli ogólnie tu worth, bo oni byli w pięciu na midzie. My jakoś przeżyliśmy ten gwiazd. Malphite, nie, Malphite troluje, no. Chyba jest stiltowany chłop. No ty zrobisz tego smoka, nie? Bo Fiddle chyba W maksują drugie w dżungli, jestem bardziej niż pewny. To już ma parę poziomów TW włożone. Ale chyba nie maksuje tego.
Enemy rampage.
No to lisiwo u nich rampage. Fiddle już ma R-kę przenurkował w tym teamfightie. Fuck. Fajne CDR-y. Buty jakie będę składać? Tabliczki. Tak, tabliczki?
Rampage.
Chyba tabliczki. O, jak miał gdzie tepnąć, no nie mam gdzie tepnąć za bardzo. No tak też jest za późno. Też nie musimy forsować, bo moim zdaniem się lepiej skalujemy. Ale co prawda, to... Dobra, to idę na dół, no. Zapomniałem się w sumie. To prawda, że jak oni nawet jak są w plecy, ale im wejdzie wombo combo Malphite z tym, z Yasuo, ale nie wiem, Yasuo teraz mnie zultował. A ja miałem chyba 40 armora, jak się ten teamfight zaczął. Kurde, tepnąłbym po to, bo to farma jest, ale srać już to. No, ja najwięcej sensu na tym topie tracę, jeśli dlaczego nie tepuję, tak mi się wydaje. Bo chcę być kochany i ten tepek zatrzymać na drużynę. Ale mi się wydaje, że jak się gra golemami, to tak jest chyba lepiej.
Unstoppable. Rampage.
Mógłbym tam tepnąć znowu. No nie chcę też nabijać klepto darmowego temu Ezrealowi. Mam za mało CDR-ów, żeby go dogonić. Jest mój ping tam dla Zaje, więc spoko.
Has destroyed a turret.
Spuszuję to i spróbuję pomóc drużynie, bo jestem fajny do łapanek.
An
Z tego Sunfire już byłoby ciężko. Tak właśnie ostatnio jak Fiddlem patrzyłem, to co ma takie małe cooldowny? Mówię, tu tepnąć, jest fajny ward na plecach. U mnie będzie Yasuo, czy tam jest? Okej, tam głęboko wchodzą. No Malphite jest na topie, no to mają ich, bo znowu się gdzieś zapędzili.
has been slain.
Mógłbym to puszować, tylko ja nie wiem, gdzie jest Yasuo. Yasuo mi rozkroi mimo wszystko. Czy już stoi Jawk w bazie, bo go nie widzę nigdzie. Chyba już Jawk jest. No nie, ale nie powinni jawkować, bo mają tu szansę wygrać. No, gracie wombo combo, to nieważne jak bardzo jesteście w plecy, zawsze możecie wrócić do gierki jednym dobrym tym. Bo co z tego, że ktoś u was, że jakaś postać ma powiedzmy, nie wiem, 5k golda więcej od kogoś, jak się nie rusza i umiera na jedne CC. Coś w tym jest, nie?
Jezus, ile pieniędzy potrzebuję na jeden przedmiot głupi. A chciałbym to już mieć na następny teamfight, więc sobie to tutaj trochę poukradnę. Bo to nie daje jakoś super dużo, nie? Ten Abyssal Mask, pamiętam, jak był metą, jak miał ten zasięg tak 3 razy większy. Ale na melasach jest dalej, okej. To jest w sumie Wiktora się... To była ta meta, nie? Czy tego Wiktora tanka grało z tym Abyssalem? Bo miał zasięg na wszystkie spele. Miał wizję. Dziwi mnie, że czerwonki nie ma. Myślę, że ich mamy. Jak zaje nie zultują, to ich mamy. Ja się ruszyć w ogóle nie mogę.
Kill.
Kwaderkę ma fajną. Jak oni nie zabili jej na tych CC-kach ten Yasuo? Znaczy nie jest świadomy, znaczy nie jest, Yasuo jest bezużyteczny, bo nie ma jeszcze dwóch przedmiotów. A zazwyczaj jak Yasuo ma 1-2 kile, to już ma w 20 minucie te przedmioty prawie. I jest po prostu zabija wszystkich na combo, a bez tego jest tak słabą postacią, dlatego nie cierpię go niestety. Tak, ja wiem, że tyle ludzi lubi tę postać, ja nie jestem fanem.
Destroyed a turret.
Jeśli nie macie dobrych CS-ów, żeby mieć szybko te dwa przedmioty, to jesteście bezużyteczni praktycznie, dopóki ich nie zrobicie. Ja być golem fajny. Ale trochę nie można przesadzać. Pasywem sobie sprokował. W sumie nie ma co puszować. Mogliby piznąć tą wieżę raz. Teraz mógłbym Spirit Visage zrobić, ale nie wiem, czy ja chcę tyle resista stakować. Raczej antykryty też nie są takie glorie, jak już bym teraz zrobił. Najpierw tabliczki. Ciężko będzie tą grę sterować. No ja mogę coś czekować, ale nie robię raczej, nie? Mam pinka tam na górze, to jest jeszcze mój ping tam stoi.
Enemy has been slain.
W życiu go to nie dogoni, ta moja <laughs> erka musimy chwycić. Nie, no nie ma szans. A ma duży cooldown, ja sobie nie mogę i tak rzucać z tyłka. Mamy pinka na tego? No, ja postawię.
Ja powinien pilować, nie? Bo nie robi dużo obrażeń w Barona. Bicie, bicie, on ten Wiktor powinien napierdzielać niego. Wiktor ma super obrażenia, jak masz Lichbane'a, nie ma jeszcze. Serio w Ludena poszedł? Pinka trzeba zniszczyć. No ale tak będziemy tu długo siedzieć, to ten istny w końcu wstanie i nas zniszczy. Galio ma książkę, co on go tak fokusuje? Nie wiem, czy ten Rakan tak w Galio wszedł. Jak już to w Malphite'a powinien, nie? Nie wiem, czy stopłacza kupić teraz? Nie chcę się tego Gargon Stoneplate'a składać, ale dobry jest. Więc chyba kupię tego stopłacza. Będę mógł zoverextendować, wtedy mogę spokojnie. Teraz normalnie bym składał tego Glorię raczej. Ona daje mało armora, ale może mi się przydać, żeby dogonić tam niektórych chłopaczków. Jak ja zaraz zrobi botka, to już mnie mogą zjadać, jak Yasuo zrobi Infinity Edge. A widzę, że daleko jeszcze ma do tego. Jo, siemanko. Ja powinienem iść na bota, a nie midem iść.
Your team has destroyed a turret.
Jak to jest Ezreal, to nie mogą puszować raczej spokojnie, nie? Tylko te miniony muszę puszować, raczej bufować. Ten co do przodu skacze. <laughs> I zostawili tego warda. Wleci? Ja mam stopasz, to mogę nie bejtować. Nie chcę shutdowna dodawać. Chcę, że nic nie umarło? Zaja wieżę zrobiła dzięki temu.
An enemy has been slain.
Ojeju. No dobra, jak zdążyła Erkę nawet po kombie odpalić, to jest cacy. Ja mogę podejść, bo się dużo wyleczę z tego jednego basiczka, ale to i tak jest pograne już. Na budynkach się nie leczę, no. No ale powinniśmy bardziej tego Ezreala spaniszować. Jeżeli nie dość, że chłop Eda zrobił do przodu, to jeszcze potem z flasha nie przeszował przez ścianę.
No nie, no fajna, ta jedna akcja na topie mi się podobała, po tym list, po tym counter gank tego mi się podobał. A szkoda, bo się Lee Sin starał tą gierkę wygrać. Jak ja tego nie zdążyłem przerwać? Golemiada. Idź sobie, ja tu fakera robię. <laughs> Jakie głupie zakończenie gierki, nie? Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobała golemiada. Teraz spróbuję jakiegoś AD carry nagrać, bo dawno nie było. Trzymajcie się, papatki.